Tylko my pomożemy ci rozwiązać
Zagadek treść.
Tylko my dziś podpowiemy ci, gdzie można
Tu lody zjeść.
On, ja i wafel nasz zuch jesteśmy,
by pomoc nieść.
Każdy ślad wafel znajdzie i rad odgadnie.
Zagadek treść. Dołącz do nas!
Tylko my Opiszemy ci
Tylko my! Opiszemy ci
pośpiechowo,
miasteczko nasze!
Bo fajne jest!
Bo super jest!
Zagadek treść już poznać czas.
Wielki czas! Razem z Waflem!
Tropiciele zagadek.
Tajemnica wielkiego jabłka.
O! W całym Pośpiechowie nie ma tyle ruchu, co tutaj.
Mówiłem ci, Długi. Nie wiadomo, na co patrzeć. Nie mogę przegapić żadnej akcji.
O!
Ale...
Co to?
O!
Widzieliście?
Wielkie jabłko urwało się z szyldu. Za mną! Sprawdzimy, dokąd się toczy.
Co to za dziwny hałas? O! O!
Hej, panie Groszku, gdzie się podziało to jabłko?
Też chciałbym wiedzieć.
Ten facet w koparce walnął w jabłko stalową szyną. Bam!
Fiu! Mogliby postawić ten biurowiec gdzieś dalej.
Wszędobylski kurier Pośpiechowa!
Tu Bobby Robak prosto z ulicy Stromej, gdzie gigantyczne jabłko spadło przed chwilą prosto z nieba. Wafel, byłeś naocznym świadkiem tego zdarzenia. Opowiesz nam, co się stało?
Tak, wszystko widziałem. Wielkie jabłko urwało się i spadło z hukiem jakby z nieba. Babam!
Och, dokąd się potoczyło?
Nie wiem tak dokładnie.
Podobno wszystko widziałeś.
Właściwie chciałem powiedzieć, że widziałem prawie wszystko. Niestety nie wiem, dokąd jabłko się potoczyło. Tego nie widziałem. Ale jestem pewien, że daleko nie poleciało. I jakem wafel rozwikłam zagadkę wielkiego jabłka.
Dobra nasza! Tak! Tak jest! Do roboty! Hurra!
Wszyscy gotowi? No to startujemy!
Gdzie, jak, co? Kto, gdzie, jak, dlaczego? Kto, z kim, czy skąd?
Co wyniknie z tego?
Śpiewaj!
Wszyscy razem.
Kto, gdzie, jak, dlaczego?
Kot, on, ona, ja.
Wszyscy za jednego.
Odgadniemy.
Kto, jak, gdzie i po co?
Wafel, my, cały tłum.
Rusza już z pomocą. Kto, dlaczego? Co wyniknie z tego?
Ruszamy w miasto!
Tak, tak, będzie się działo. Wafel i załoga szykują się do odkrycia tajemnicy Wielkiego Jabłka. Słuchajcie naszych sensacyjnych wiadomości. Bobby Robak, to były tajemnice Pośpiechowa.
A może ktoś je ukradł?
Nie, nie było czasu. Poza tym jeden człowiek nie dałby rady go podnieść.
Już wiem. Pewnie autobus je przejechał i rozpłaszczył je na kwaśne jabłko.
<laughs> Dziuniu, to nie było prawdziwe jabłko, tylko dekoracja zrobiona z drewna.
Ej, szukacie czegoś?
Wielkiego jabłka, ogromnego jak hipopotam.
To pewnie wielki czerwony Macintosh.
Nie gadaj! Założę się, że to słodka reneta.
Nie, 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 nie. Posłuchajcie, bliźniaki, to nie było prawdziwe...
Jak je znajdę, połknę je w całości.
Nie gadaj, ja je połknę.
Właśnie, że nie!
Właśnie, że tak.
Nie!
Tak.
Dobra, Wafel, gdzie najpierw szukamy?
Sam nie wiem.
Przepraszam!
Zobaczcie, ten melon toczy się ulicą w dół.
Hej, ogromne jabłko też jest okrągłe, więc pewnie...
Pewnie tak samo stoczyło się w dół. Więc tam zaczniemy poszukiwania zaginionego jabłka. Ruszamy w miasto! Ach. A.
Hej!
A? Co się stało?
Coś wielkiego przewróciło mój wózek z zakupami.
Co? To okropne!
To był wielki, okrągły, czerwony przedmiot. Toczył się, choć nie miał kółek.
Wielki?
Czerwony?
Okrągły? Wielkie drewniane jabłko?
A wiesz, coś w tym rodzaju.
Dokąd się potoczyło?
Zapomniałem.
O, to dokąd teraz idziemy?
Hej! Który z was, łobuziaki, kieruje tym pojazdem?
To ja. A co się stało?
Jeszcze się pytasz? Następnym razem nie radzę ci jechać na skróty przez środek placu.
Co? Na skróty? Ale ja nigdy nie...
Przed chwilą ktoś widział ogromne jabłko, które toczyło się przez środek klombu z tulipanami.
Wielkie jabłko?
Tak!
Jesteśmy
Jesteśmy na
Jesteśmy na tropie!
na tropie!
tropie!
Dzięki, panie kierowco. Tego nam było trzeba. Załoga za mną! Patrzcie! Przewrócony płot. Wielkie jabłko przetoczyło się przez ogrodzenie.
I przez tulipany.
Zaraz się przekonamy, dokąd nasze jabłko się udało. Pójdziemy jego śladem.
Sprawdzimy, dokąd skręciło, gdy już opuściło plac.
No nie, tutaj ślad się urywa.
No i gdzie to jabłko? Jak się dowiemy, w którą ulicę skręciło?
Mogło się potoczyć w każdą stronę.
A gdybym ja był okrągły, ciekawe, którędy bym się potoczył.
Poczekaj, Wafel, ja to sprawdzę.
Bardzo dobrze, długi.
Tak, pokaż nam drogę.
O!
O, długi!
O! O rety!
Wszystko dobrze. O! Tylko całe miasto wiruje wokół mnie.
No tak, dzięki, że się starałeś.
A?
Och!
Och!
Co to?
Jest wielkie, okrągłe i toczy się z górki.
Hej, chodźmy za tym czymś. Pewnie toczy się w tę samą stronę, co wielkie jabłko.
O! O, o. A, patrzcie!
Chlupnęło! Prosto do wody!
No właśnie, to znaczy, że wielkie jabłko też wpadło do wody. Kto je widzi?
Ja nie widzę.
Ha! Ja też nie.
A wyglądało na to, że dobrze kombinujemy.
Bobby Robak, najnowsze wiadomości z nabrzeża dla kuriera Pośpiechowa. Czy dzielny Wafel ze swoją załogą wpadł już na trop prowadzący do rozwiązania zagadki zaginionego jabłka?
Tak, znaleźliśmy wiele śladów, które doprowadziły nas tutaj. Najpierw wielkie jabłko oderwało się z szyldu nad sklepem. Potem wózek z zakupami został przewrócony przez jakiś wielki, okrągły przedmiot. Ktoś z mieszkańców widział, jak ogromne jabłko przetoczyło się przez klomb z tulipanami. Goniliśmy wielką drewnianą szpulę, która stoczyła się do przystani i wpadła prosto do wody. Myślałem, że wielkie jabłko też tam wpadło, ale nie widać go w wodzie.
Jak to nie? Spójrz!
Co? Hej, to znaczy, że miałem rację.
Niech żyje Wafel!
Rozwiązanie tej zagadki znaleźliśmy razem z waflem i z pomocą twą.
Niczego bym nie dokonał bez najlepszej załogi w Pośpiechowie.
Czapki z głów, panowie!
<laughs>
No i proszę, drodzy państwo, tajemnica zaginionego jabłka została odkryta. Bobby Robak, to były tajemnice Pośpiechowa.
Ja je zobaczyłem.
Nie ty, tylko ja.
Ja je wyciągnę.
Nie wyciągniesz.
Wyciągnę.
Właśnie, że nie.
Właśnie, że tak.
Właśnie, że nie.
Właśnie, że tak.
Ej, czekaj. To nie jest prawdziwe jabłko. Nie biorę go.
Bierzesz.
Nie biorę.
Bierzesz.
Nie biorę.
Bierzesz.
Nie, nie biorę.
Tajemnica zaginionego ogórkowozu.
La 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 La, la, la. <laughs> Ej, Wafel, co robisz? To jakaś fajna zabawa.
Pewnie, że fajna. Hula hop.
<laughs> Szkoda, że Długi straci taką frajdę, co?
Och, nie bój się, Dziunia, on nic nie traci. Przecież się ze mną bawi. <laughs>
Dobrze się czujesz, Długi?
O, sam nie wiem, okropnie mi się kręci w głowie.
O, kapelusz pana Bąbla.
Hej, a gdzie jest pan Bąbel?
Pewnie jak zwykle biegnie za kapeluszem.
Chyba że jedzie swoim słynnym ogórkowozem.
Mam cię!
O, widzę go! Halo, panie Bąbel!
O, oczom nie wierzę, zniknął.
Nie, proszę pana, nie zniknął.
Znalazłem go!
Ma go pan na głowie.
O, dzięki. Nie myślałem o kapeluszu, tylko o moim wozie. Zniknął.
Co?
Tak, zostawiłem go przy zielonym krzaku obok małej ławeczki, a gdy wróciłem...
Nie było go?
Właśnie, a był świeżo polakierowany.
Auta nie znikają tak po prostu.
Moje zniknęło, widzicie je?
Nie.
Ojej, ojej, ojej.
Coś mi się zdaje, że mamy kolejną łamigłówkę do rozwiązania. Wszędobylski kurier Pośpiechowa!
Co nowego w Pośpiechowie, Wafel?
Słynny pojazd pana Bąbla przepadł bez śladu, a ja mam zamiar odkryć tajemnicę zaginionego ogórkowozu z małą pomocą przyjaciół.
Wszyscy gotowi? No to startujemy!
Kto, gdzie, jak, co? Kto, gdzie, jak, dlaczego? Kto, z kim, czy skąd? Co wyniknie z tego?
Śpiewaj!
Wszyscy razem!
Kto, gdzie, jak, dlaczego?
Kot, on, ona, ja!
Wszyscy za jednego!
Odgadniemy!
Kto, jak, gdzie i po co?
Wafel, my, cały tłum!
Rusza już z pomocą! Kto, dlaczego? Co wyniknie z tego?
Ruszamy w miasto!
Tak, tak, będzie się działo. Wafel zrobi wszystko, żeby znaleźć słynny ogórkowóz. To były Tajemnice Pośpiechowa. Następny serwis już za godzinę. To ja znikam, papa.
A? O!
Słuchaliśmy radia.
I pomożemy wam rozwiązać zagadkę zaginionego ogórkowozu.
Zagadkę zaginionego ogórkowozu.
W samą porę, bliźniaki. Myślę, że w tej sprawie przyda się każdy pomocnik.
No dobrze, powiedz, braciszku, od czego zaczynamy?
Musimy wpaść na trop, ale gdzie go szukać?
No. Pan Bąbel mówił, że jego wóz był świeżo polakierowany.
Dobrze pamiętasz. Może w sklepie z lakierami dowiemy się czegoś, co pomoże nam w poszukiwaniach. Naprzód do sklepu z farbami!
Naprzód do sklepu z farbami!
Za mną, załogo!
Ja prowadzę.
Ja prowadzę?
Nie, ja prowadzę.
Nie, ja prowadzę. Ej!
Ruszamy w miasto! No dobra, jesteśmy. Sklep z lakierami do samochodów. Chodźcie, może tam się czegoś dowiemy. Za mną!
Mogę wam tylko powiedzieć, że pomalowaliśmy ogórkowóz na zielono.
Ale ogórkowóz pana Bąbla zawsze był zielony.
No wiem, ale teraz ma wszystko zielone.
A?
Wszystko, nawet koła.
A?
I siedzenia ma zielone.
O rety, całkowicie zielony ogórkowóz. Pan Bąbel lubi zielony kolor.
<laughs> I ogórki.
Tak!
Nie!
Mówię ci, Pagul, nie ciągnij za to, bo będzie źle.
A ja ci mówię, Pigul, że na pewno nic się nie zdarzy.
Nie!
O!
Ale się porobiło!
O, gdzie on jest? Gdzie Pagul?
Ja go nie widzę. A wy?
Nie, czyżby on też zniknął?
Jestem tutaj!
Gdzie?
Dlatego cię nie widzieliśmy. Masz taki kolor jak ściana.
A, kamuflaż!
Kamu... Co?
Nie kamu co, tylko kamuflaż, Dziuniu. Kamuflaż jest wtedy, kiedy coś niknie, bo jest w tym samym kolorze, co otoczenie.
Tak. I co? Trafiłeś na jakiś trop w tym sklepie?
Nie, dowiedziałem się tylko, że ogórkowóz jest cały zielony.
To nam utrudni jego znalezienie.
Właśnie, że pomoże.
Nie pomoże.
<laughs> Na razie musimy znaleźć jakieś miejsce, w którym cię porządnie wyczyszczą. Najlepiej miejską pralnię.
Łapaj, trzymaj!
Czekaj, kto prowadzi?
Ja nie.
Ja też nie.
Tak, dobrze trafiliście. W naszej pralni wyczyścimy wszystko. Koszule, płaszcze, skarpety i <laughs> prosiaczki.
To się nie uda.
Uda się, Pagul.
Hej, Długi, widzisz to samo, co ja?
Raczej nie widzę tego, czego i ty nie widzisz. Widzę żółty garnitur, ale nie widzę nikogo, kto by go miał na sobie.
Ha?
To pan Zebra.
Tak, Dziuniu, to ja. Wyglądacie, jakbyście zobaczyli ducha.
A, bardzo przepraszamy. Naprawdę myśleliśmy, że to duch.
Nie widzieliśmy pana.
Tak, bo pańskie paski są dokładnie takie same jak te na ścianie.
Czy to też jest kamuflaż? Powiedz, Wafel.
Dobrze kombinujesz.
To naprawdę niesamowite, że możesz coś mieć przed oczami i wcale nie widzieć tego czegoś.
Mówiłem, że się uda.
A ja mówiłem, że nie. O, proszę, mój ogonek.
Może trochę za mało krochmalu.
Jest wykrochmalony na sztywno. Nie będę mógł usiąść co najmniej przez tydzień.
Dobra załoga, wracamy na trop ogórkowozu.
Bobby Robak i nowe wątki w sprawie zaginionego ogórkowozu. Co udało się wam ustalić?
Dowiedzieliśmy się, że ogórkowóz jest pomalowany na zielono, a pan Bąbel zaparkował go pod zielonym krzakiem.
Pod którym krzakiem?
Pod tym koło ławki.
Ale koło tej ławki rośnie mnóstwo zielonych krzaków.
Racja. Może pan Bąbel zaparkował swój ogórkowóz pod innym krzakiem. Wracamy do parku, żeby to sprawdzić.
No i co dalej? Przeszukaliśmy wszystkie krzaki w okolicy i nigdzie nie widzieliśmy ogórkowozu.
No właśnie.
A?
Jakbyście mieli klapki na oczach.
Jakie znów klapki, co?
Nie widzieliście mnie, jak byłem niebieski.
To dlatego, że stałeś na tle niebieskiej ściany, takiej samej jak ty. To był kamuflaż.
Ale pan Zebra nie był niebieski, a jego też nie widzieliście.
To dlatego, że stanął na tle ściany w paski.
To też był kamuflaż. Poza tym wóz pana Bąbla to inny przypadek. Jest zielony i został zaparkowany pod zielonym krzakiem.
Posłuchajcie, chyba już wiem, co się stało. Hm?
Nie widzieliśmy niebieskiego pagula na tle niebieskiej ściany. I nie widzieliśmy pana zebry, bo stał na tle ściany w czarno-białe paski. Więc może nie widzimy ogórkowozu, bo jest zielony i stoi pod zielonym krzakiem.
I może wcale nie zniknął?
Może on też jest zakamuflowany.
A? O, aha! Chyba znalazłem!
Haha, <laughs> Wafel miał rację, tak jak Pagul i pan Zebra. Ogórkowóz pana Bąbla był zakamuflowany.
Niech żyje Wafel!
<laughs> Niech żyje Wafel!
Rozwiązanie tej zagadki znaleźliśmy razem z waflem i z pomocą twą.
Niczego bym nie dokonał bez najlepszej załogi w Pośpiechowie! Hurra!
No i proszę, drodzy państwo, zagadka zaginionego ogórkowozu rozwiązana! To ja znikam, papa!
Mój ogórkowóz! Znaleźliście moje auto! Dziękuję, dziękuję! Jeszcze raz dziękuję! Wiem, jak zabezpieczyć mój ogórkowóz przed ponownym zniknięciem.
Trzeba go przemalować.
Nie, kolego. Trzeba przemalować wszystkie krzaki. Na razie!
Na razie!
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Tłumaczenie i dialogi Kaja Sikorska. Dźwięki montaż Jakub Milencki. Teksty piosenek Wiesława Sujkowska. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Artur Pontek, Monika Pikuła, Waldemar Barwiński, Grzegorz Drojewski, Jacek Wolszczak, Robert Tondera, Monika Wierzbicka, Cezary Kwieciński i inni. Piosenki śpiewali Artur Bomert, Katarzyna Łaska, Magdalena Tul i Małgorzata Szymańska.